Siema, witam was w pierwszym odcinku z gry Vortex the Gateway. I czym jest ta gra? W skrócie mógłbym powiedzieć, że jest to The Forest na innej planecie z kosmitami. A dlaczego? Za chwilę zobaczycie. Zapraszam was na przepiękny filmik.
Are the latest footage from Hong Kong, where the so-called vortex, anomalies of unknown origin.
Dobra, ten filmik jest paskudny, nie oszukujmy się, ale tutaj mamy wprowadzenie do fabuły, napisy macie na dole, także możecie sobie e, pooglądać. Szczerze, sam nie oglądałem tego filmu, także może zamknę wreszcie się i obejrzymy go razem.
Also, and coastal areas of England. I repeat, the origin is not yet known. However, scientists assume that these are some kind of wormholes or Einstein-Rosen bridges. By definition, a wormhole is like a tunnel or gateway with two ends, each in separate points in space-time. We've just got the news that there were spottings of some kind of
Oh my god.
Okej.
Help me!
Something's moving in the bushes. No!
Okej. Dobra, czyli mamy... To jest podobno survival horror, taki, ale z, z naciskiem na survival, bardzo, bardzo podobny do a, The Forest. Jest to wersja chyba zero zero trzy, także jeszcze optymalizacja nie jest na najwyższym poziomie. W ogóle co ja mówię, ta optymi-, optymalizacja leży. Gram na ustawieniach medium, a gra ma problem, żeby utrzymać trzydzieści klatek na sekundę, ale oto jesteśmy. Alpha build, zobaczcie, gra jest w ogóle po polsku. Tutaj mamy zdrowie, nawodnienie, ok, ja muszę sobie to zapamiętać też. Sytość, wytrzymałość, ciepłota, zapełnienie plecaka, Night Vision Indicator, czyli że widzimy w nocy, zwiększenie wytrzymałości, wskaźnik hałasu, zróbcie hałas, wskaźnik ukrycia, możemy się ukryć w krzakach z tego co wiem, wskaźnik gorącego miejsca i wskaźni-, wskaźnik zimna. Dobra, kontynuuj. I znajdujemy się właśnie w takim miejscu. O, tam jest jakaś planeta, także jesteśmy w ogóle na innej planecie. I dlaczego mi się ta gra kojarzy z The Forest? Właśnie dlatego, bo jest tak bardzo podobna, że nawet nie macie pojęcia. Nie to, że dużo grałem w The Forest, ale po prostu widziałem. Na przedmieściach w różnych zakątkach globu napotkano istoty pozaziemskie. Ogromna ilość ludzi zniknęła. Niektórzy nigdy nie wrócili. Czy wiry mają coś z tym wspólnego? Czyli mamy obcy, mamy kosmitów, ale naszymi przeciwnikami nie będą kosmici, tylko będzie co innego. Okej, fotel. Czy ja mogę ten fotel sobie zabrać? O, czyli była, była jakaś impreza w, nie wiem, nazwijmy go Tom. Okej, u Toma w pracy była impreza. O, mogę coś ścinać. E, coś podniosłem. Kij, zebrałem kijki. Okej, czyli mogę sobie ścinać kijków trochę. Na pewno jest tu jakiś crafting, nie wierzę, że nie. O, możemy włócznie zrobić i palenisko, także spoko. Także widzicie, że, no nie wiem, bardzo mi styl graficzny i... Um, Co to? Co to było? Jakaś świnia. Chodź tu, świnio! Dobra, tego drzewa nie mogę ściąć, czyli te drzewa można ściąć tylko te, które, na które twórcy nam pozwalają. Ty, tam jest ta świnia. Chodź tu, ty świnio! Jeju, to wygląda jak takie wychudzone, dziwne zwierzę, ale okej, niech będzie. I musimy pewnie przeżyć. E, musimy pewnie przeżyć na... Wow! A, okej, fajnie się ścina, dobra. Musimy pewnie przeżyć na tej planetce. Czy cokolwiek to jest. O, już spadło? Wow, ale się rozsypało. Ej, to w ogóle nie jest jak w The Forest, naprawdę. To nie, to, to po prostu mi się wydawało, że to jest The Forest kappa. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tej gry, nie zapomnijcie ocenić jakość filmu, jakkolwiek i napisać jakiegoś fajnego komentarza. Bo zobaczymy, co to jest za gra, co ona skrywa za tajemnicę. Powiem wam, że już sobie trochę pobiegałem, także wiem e, mniej więcej, o co tu chodzi, jak, jak wyglądają nasi przeciwnicy, ale zauważyłem, że mają inteligencję, nie wiem, domofonu na przykład, bo kompletnie nic nie ogarniają, nie, nie wiedzą, co się dzieje. Ale o, wieża obserwacyjna, włócznia, palenisko, ogrodzenie. Mhm, ogrodzenie, dobra. E, potrzebuję bambusów, dużo bambusów, dobra, mogę te bambusy rzucić jakoś? Okej, czyli tutaj, tutaj dobra, tutaj rozbijamy sobie bazę, idziemy po więcej, e, troszeczkę więcej bambusów, tego raczej nie mogę z, niestety rozwalić, ale naprawdę ładnie, ładnie gierka wygląda, jak na... <gasps> Tam coś jest. Okej, do tego nie będę na razie podchodził, ale zobaczcie, że tam chodzi jakiś dziwny stworek. Ale na początku chciałbym zrobić jakąś taką podstawową bazę, żeby się nie obawiać w nocy, bo nie mam pojęcia, może na przykład w nocy mnie te istoty odwiedzają, jeżeli to było tak bardzo wzorowane na a The Forestie, to nigdy nic nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie, albo coś takiego. Także zobaczymy. Pyk, pyk. Dajcie mi, dajcie mi to. Mogę jeszcze więcej tych bambusów? Ajajaj. Brak miejsca na kolejną tykę. Ej, no uspokój się. Jak to dziwnie, jakie to dziwne dźwięki wydaje, jakbyśmy próbowali taką świnię zabijać. Nie, nie fajnie, naprawdę nie podoba mi się to. Dobra, mm, mam plan. Gdzie są? Tu są te e, tyczki bambusowe. Mam plan, że zrobimy po prostu sobie tutaj, tak, patrzcie, tu będzie, o, tu będzie moja szła baza, tu, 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 tu jakoś, tak, ładnie zrobimy taki kwadracik. Po prostu nie, nie chcę robić tej ściany, tą ścianą na razie będzie a, skała i powinno być wtedy, wtedy dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie jestem ekspertem od gier survivalowych, przepraszam, ja gram w nie for fun, szkoda, że nie ma tutaj multi. Może twórcy wkrótce wprowadzą jakieś multi, bo wiadomo, czym się inspirowali. Przepraszam, że cały czas porównuję tą górę. Chodź tu, ty świnio! Chodź tu, zabiję świnię! Albo i nie.
Dobra. A przepraszam, że cały czas bez przerwy porównuję tą grę do The Forest, ale wydaje mi się, że różnice są aż naz- nazbyt zauważalne. Jej, ty świnio! O co chodzi? Jakieś dziwne świnie, ale te ob-, ym, ci obcy, z którymi będziemy walczyli, nie wyglądają jak, jak tacy kosmici, tak, tak jak myśleliście, że będą wyglądali. Tylko że... O, wyglądają kompletnie inaczej. Czekajcie, w tą, chyba w tą stronę muszę iść. Wyglądają jak takie, jak takie jaszczurki na dwóch nogach. O, dokładnie tak wyglądają nasi przeciwnicy. Także jest całkiem ciekawie. Kurde, czy ja poszedłem w ogóle w dobrą stronę? Eee, jestem pewien, że nie. Jestem pewien, że powinienem iść gdzieś indziej. Dobra, za chwilę znajdę to miejsce, wiadomo, początki są trudne, zwłaszcza jak się zgubiłeś w malutkim, malusieńkim lesie. Serio? To, to, to w ogóle, to nawet nie wiem, czy to jest las, taki... O, wiatr jest! Są dźwięki w tej grze. Szkoda, że nie ma muzyki, chociaż po co miałaby być tutaj muzyka? Dobra, muszę znaleźć moje miejsce, gdzie... O, gdzie wcześniej te rzeczy miałem. Bo ja, kurde, przydałby się, o, jakbym zbudował chociaż jedną ścianę, to już bym wiedział mniej więcej, w którą stronę mam się poruszać. A tu jest jakieś bajoro. Znaczy je-, jeziorko. <gasps> Muzyka! Odkryłem nowy teren. Muzyka jest naprawdę fajna, to, to co leci. Taki trochę zajeżdża mi Epic Music. Ej, ty gdzie ja jestem? Świnio, poprowadź mnie! Ej, kompletnie dobra, tu są bambusy. Może tutaj, w tą stronę szedłem. Nie mówcie, że to się tak dynamicznie zmienia, że ja nie mam pojęcia, gdzie jestem. A nie, chyba tutaj byłem. Tak, bo tu było, była ta skała. Dobra, dobra, dobra. E, czas coś wybudować. Mm, ogrodzenie. Czemu nie mogę tego? Dobra, weź to. Bambusowy. No zobaczcie, nie mogę tego zebrać z tego powodu, a nie mogę tego jakoś do... Sekunda. Muszę ogarnąć włócznia. Po co? Można nią rzucać lub dźgać. No naprawdę pomogło mi to. Palenisko, wiadomo. Źródło światła i ciepła odstrasza zwierzęta. O, ogrodzenie. Powstrzymuje niebezpieczne drapieżniki. A ja potrzebuję czterech. A, tych cacuszek. Tyka bambusowa. Hmm, materiał budowlany. Tylko chodzi o to, że jeżeli ja trzymam... Dobra. Wypuszczę sobie tutaj wszystko. Jak ja mam to zrobić? Wezmę wszystko w jedno miejsce, zgromadzę. A w jaki sposób oni chcą, żebym zbudował bazę? Jeżeli... Okej, może teraz, może teraz się uda. I mam zero, widzicie? A dlaczego mam zero, jeżeli mogę tylko trzy mieć przy sobie? Mogę to jakoś do plecaka przenieść? Przepraszam. Notatki o przedmiotach. Maczeta, o! Można ją wykorzystać do cięcia i budowania. Przydaje się również do ataku i obrony. Super. Aha, maczeta jest tutaj potrzebna, czyli do każdego jest potrzebna maczeta, spoko. Bardzo się z tego cieszę. Tylko kij, tyka bambusowa. Materiał budowlany. Nie można tego jeść, nie można tego wyrzucić i nie można tego dać. Coś takiego. Niech będzie siedem.
O, rusztowanie, półka. Będą tu przechowywać zebrane przedmioty, to, to rozumiem, trzydzieści dwa. Czyli mamy na razie taki podstawowy, bardzo podstawowy crafting zrobiony. Ale bardziej mi chodzi o to, a dlaczego, dlaczego ja nie mogę tutaj zrobić tych przedmiotów w taki sposób, jakbym chciał je zrobić. Wiecie co? Zrobię szybkie cięcie i pokombinuję chwilę. Dobra, po paru sekundach ogarnąłem, o co chodzi, tylko musimy coś zjeść. Sok z kartonika musimy sobie wypić, bo moja postać zaczęła <laughs> chcieć dużo pić. Ale słuchajcie, to jest tak samo jak w The Forest i znowu, że po prostu stawiamy sobie ścianę. Tadam! Nie ma tutaj żadnych, o, żadnych super takich rzeczy. R, musimy obrócić ścianę, ok. I to będzie tak, że ta ściana będzie sobie wychodziła, powiedzmy, stąd. Przepięknie! Ta ściana wygląda przepięknie, dobra. Także musimy postawić dużo bambusów. E. Zobaczcie, jakie, jakie to jest już piękne. Już, już mi się naprawdę to podoba. Dobra, mamy jedną ścianę e, z pięciuset, które, których będziemy potrzebowali, ale zobaczcie, już nie mo-, nie, o, dobra, już mam wybudowany dom, już tutaj potwory się nie dostaną. Prawie. A tak naprawdę mogą się w każdej chwili dostać. Okej, ale mamy ogrodzenie. Ziup, aha, i to mogę w, tak dziwnie dopasować, okej. Mam nadzieję, że, że się nie uda tego jakoś tak um, spierdzielić, że jakoś uda mi się zbagować grę, bo tego bym nie chciał. Ale dobra, mamy, mamy przepiękne ściany. I teraz wypadałoby... Ja chcę zrobić takie, wiecie, te, takie małe, małe pole na razie, w którym będę mógł się ukryć, bo za niedługo pewnie okaże się, że będzie noc i będzie lipa. I z tego co wiem, można jeszcze takie liście wydobywać, takie duże, których e, użyjemy oczywiście na dach, tylko... O, chyba to są te, dokładnie, to są te liście. Także chodź tu, duży liściu, do mnie. Ale my musimy i tak znaleźć bambusa, bo to jest bardziej nasz priorytet, żeby sobie zbudować przepiękny dom. Żeby do tego domu nikt się nie dostał. I ognisko oczywiście przydałoby się zrobić. Takie po-, podstawo-, podstawowe rzeczy. Dobra, ile tych liści będzie? Duży liść, zobaczcie, one się pojawiają znikąd, ale spoko. Dzięki temu mam nieograniczo-, nieograniczoną plantację liści. Ser-, serio takie liście są aż ciężkie? Duży liść zebrano, aha. I jestem chyba przeciążony. Oj, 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 i zapada noc, zapada noc, będzie lipa, za chwilę coś mnie nawiedzi. Mam nadzieję, że nic się mi nie stanie. Dobra, zaraz to ogarniemy. No, tylko najpierw chcę zobaczyć, mogę to wyrzucić? O, tyle liści. Oczywiście, że one się musiały pobagować, ale spoko. Kij. E, zrobimy sobie włócznię. Włócznia. O, mam już włócznię? Czy to jest włócznia? Bo tak szczerze mówiąc nie wygląda. Weź do ręki. Mamy włócznię, dobra, także już powinno być spoko. Ha, włócznia i ten, dobra, dobra. Wszystko jest, e, wszystko jest teraz dobrze. Idziemy sobie po jakieś patyki, bo coraz ciemniej się staje wokół mnie. Wiecie co, na razie nie... Wow, co to jest tam? Na razie nie będę szedł... To jest ogień? Nie. <gasps> Co to jest?
Okej, to jest jakieś dziwne. Jaś-, jaśniejący korzeń. Dobra, nie, korzenie sobie pozbieramy. Ale na razie nie będę eksplorował, bo na początku chcę zrobić taką, wiecie, zwykłą, e, zwykłą, prostą, przepiękną chatkę. Dalej, korzeniu! Tak dzi-, dziwnie, on nie chce się ten korzeń zbierać, wiecie? Muszę jakoś... O, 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 dobra, udało się go uzbierać. Po co mi jest ten korzeń? Czekajcie, ja sobie zobaczę. E, jaśnie przez pewien czas może posłużyć jako źródło światła, czyli to jest taka mobilna pochodnia. Dobra, już mi się podoba. O! Jakieś dźwięki zaczyna ten las wydawać. Chyba powinienem sobie stąd iść. E, bla, musimy ogarnąć jakieś źródło światła. I mówię tutaj o palenisku. Odstrasza zwierzęta. Mam chyba tyle patyków, także powinno być spoko, ale kurde. To jest przepiękne. O, zapalniczkę mam. Uuu, i ogień się piękny pali. Księżyc wschodzi. Księżyc? Ale dziwne, że tu jest księżyc. I to jeszcze... Dobra, powiedzmy, że ta planeta jest blisko Ziemi. Chociaż no jeżeli to miała być inna planeta, no to fajnie by było, jakby ta planeta była gdzieś dalej, a nie, nie że tutaj księżyc, że to, to takie sprawy, ale spoko. Mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie nawiedzi w nocy, ani nikt nie przyjdzie po mnie. Powiem wam, że się obawiam tego trochę, że, że będzie nieciekawie. Będzie nieciekawie. Są, mm, oprócz lasu... Um, kurde, muszę, muszę, muszę się skupić na tym, co chcę powiedzieć, co chcę przekazać. Oprócz lasu są tutaj inne jeszcze miejscówki, jakieś bazy, jakieś takie góry. Wyspa jest uprzednio wygenerowana, także nie ma tak, że natrafiamy na jakiś losowo wygenerowany teren. Co jest z jednej strony fajne, z drugiej, z drugiej złe, ale ogólnie powinno być. Powinno być spoko. Dobra, co mogę sobie zjeść? Duże chipsy, oczywiście! Nie ma tak zjeść chipsy. Uuu, od razu lepiej się czuję. Mamy zapalniczkę. Może pozwolić źródło światła o bardzo ograniczonym zasięgu. Dobra, półka. Rusztowanie, ogrodzenie. Ogrodzenie. Nie, nie rozumiem. Powstrzymuję niebezpieczne drapieżniki. Powstrzymuję niebezpieczne drapieżniki. Może tutaj chodzi o to, że to jest tak jakby takie, wiecie. Są kolce wbite, te sprawy. Mo-, może nie, no nie wiem, nie mam pojęcia. O, chata! Ja mogę sobie taką chatę zrobić. dwadzieścia cztery bambusy, sześć liści. Liści mam bardzo dużo. Także powinno być spoko. Zobaczymy jak... O, ta chatka jest nawet ciekawa. Nawet ciekawa, jeżeli bym sobie ją tutaj gdzieś zbudował. Tylko ona tak... Hmm. Okej, powiedzmy... W ogóle to daje światło to niebieskie. Nie wiem, czy zauważyliście. Ale dobra, liście. I teraz ja bym chciał zrobić dach. Da radę? F.
A brak miejsca w ekwipunku, zapomniałem. Dobra, e, spróbujmy sobie wyrzucić trochę tych kijoszków. Tak, te kije tyle ważą, zapomniałem o tym. Okej, i teraz budujmy dach. E. Przepięknie. Będę miał bardzo ładny dach. Dom już powstaje powoli. Okej, ale przynajmniej dobrze, bo do czegoś... A, te liście użyję. Kurde, ale się powiem wam, że boję... Wow! <gasps> Ale fajna planeta. <laughs> Dobra, czyli to nie jest jednak... Chociaż to wygląda tak, jakby to była Ziemia, to był Księżyc, a jeszcze była gdzieś jedna planeta. Dobra, ale dach mam. Ale nie, nadal przez dach. Dobra, czyli to muszę... Co to? Oh fuck! What? Co to jest? Okej. Obcy przylecieli na tą planetę. A tak myślałem, że coś biegnie po mnie, wiecie? I się przestraszyłem trochę. Dobra, tam coś... Okej. Nie wiem... Nie wiem właśnie, co się wydarzyło. Muszę zapalić ten ogień. Coś idzie. Słyszę. Coś nadchodzi na, do mnie. Albo to są te świnie po prostu. Wiecie co? Ło kurde, ale fajny ten. Fajna planetka. Czy to chodzi o to, że wstaje już dzień? Nie, chyba, chyba nie wstaje. Jestem spragniony już? Kartonik soku. A, super. Nie mogę z tym nic zrobić. Zapalniczką się nie napiję. Dobra, wypadałoby poszukać wody, wiecie? Czy tego chcę, czy nie. Wypadałoby poszukać wody, dlatego wezmę sobie, zrobię... Pyk. Okej. Mam źródło światła, także lecimy szukać wody. Pamiętajcie, że... Okej, mam ognisko się pali, także powinno być spoko. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj wrócić, jeżeli nie, no to będzie lipa. Nic mnie nie goni, nic tutaj nie ma. Świnio, chodź tutaj, świnio! Dobra. Nie chcę walczyć z tą świnią. Mamy lasek, ale kurde, ładna, ładnie ta planeta wygląda, chociaż to chyba nie jest jednak Ziemia. Tak mi się coś wydaje. Aha, mam pokazane, gdzie jest mój dom. Łe! To bez problemu. To jest wyspa, także gdzieś musi tutaj być. Czy tego chcę, czy nie chcę, musi być tutaj mm, woda. Mam nadzieję, że tej wody będę mógł się napić, że nie będzie żadnych problemów. O kurde, jakiś martwy las. Gdzie ja w ogóle wchodzę? Nic nie widzę, ale lecimy. Okej. Dobra, nic nie ma. Jakieś wystające kamienie, a może to są jakiś, jakiś rodzaj roślin na tej planecie. Zaraz się przyjrzymy. A, kaktusy. Okej, są kaktusy.
Niska wytrzymałość, nie możesz nic zrobić. O kurde, dobra. Muszę odpocząć, tak? O to chodzi? Nie! Jesteś, wiem, że jestem spragniony. Dobrze, będę szedł powoli, bardzo powolutku. I gdzieś na pewno dojdę. Dobra, tam jest dom, także nie powinno być e, żadnych problemów. No gierka ma potencjał, tak mi się wydaje. W ogóle, kurde, co to było? Wow, tam coś jest niebieskiego. Jakieś niebieskie grzyby. Dobra, ja na razie tam nie chcę, ja chcę tylko znaleźć wodę. A wiecie, co właśnie ogarnąłem? Że wodę miałem tam zaraz przy sobie. Pamiętacie, jak mówiłem, o, jakieś jeziorko. To właśnie tam była woda. Ale nie, oczywiście flothar musi lecieć na sam koniec mapy po wodę. No naprawdę geniusz. Geniusz w czystej postaci. Dobra, ale zobaczymy. Zobaczymy, jestem już coraz bliżej. Tak mi się wydaje, że tu będzie za chwilę. Jest woda, widzę wodę. Tylko czy tu będę mógł się napić tej wody? Może to jest jakaś zatruta woda. <gasps> Coś tu jest zielonego. Co to jest? Co to jest? Jadalny owoc. Wow! Super. Dobra, napij się. No napij się. F. Serio nie mogę się napić wody? Dobra, jadalny owoc. Zjedz to. Co jest? Zjadłem to? A czemu mi owoc nie dał niezbędnych soków do napicia się? Ale to jest dziwne. Dobra, wiecie co? Wracam, mm, wracam do mojej wioski. Znaczy wioski. Do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło. I to z, ty, z tego, z daleka wygląda, jakby się paliło, taki wiecie, taka pochodnia. Ale jednak tak nie jest. Dobra, także wracam wprost do domu i zobaczymy, co wtedy. Co to? O jest! Widzicie, to jest mutant, z którym możemy walczyć! Woohoo! Niska wytrzymałość, nie mogę nic zrobić, mam dzidę, nie mogę mu... Ni... Rzuciłem dzidą, ja nie chciałem rzucać dzidką! Chodź tu, dzido. Dostał dzidą! A, dostał! Dobra. Hsio. Nie mogę nic zrobić, mam niską wytrzymałość. Dobra. Mm, aha, nie, widzicie, że nie mogę nic zrobić. Halo, super, nie mogę go zabić. Ty, zabiłem go jednak. Dawaj tą dzidę. Okej, niska wytrzymałość. Ale zobaczy, właśnie zobaczyliście, jak wygląda tutaj mm, przeciwnik. Bardzo... Co to? O, świnia! Chodź tu, świnio! Dobra. Mogę coś... Aha. Niska wytrzymałość. Nie wiem, czy mogę coś z niego wydobyć. Na razie powiedzmy, że go zostawimy w spokoju. Ale tak. Podstawy mamy. Podstawy do rozgrywki mamy, czyli w nocy i także w dzień. E, nawiedzają nas mm, przeciwnicy. E, na razie odkryłem, że są trzy gatunki, e, trzy gatunki lokalnych zwierząt, czyli właśnie te mutanty, kosmici, jaszczurki.
O, te dziki świnie i nie wiem, jakieś, jakieś ptaki to były, kurde. Nie, nie wiem dokładnie, co to było, także nie powiem wam. Ale szkoda, że nie wiem, nie, nie mogę nic. Jadalny owoc. To pożywienie. A dlaczego już tego nie mam? Duże chipsy, posiłek błyskawiczny. Zaspokaja głód. A ja bym chciał kartonik soku. Nie mogę się napić kartoników soku, bo dlaczego miałbym się napić tego? Dobra, wiecie co, wracamy. I jeżeli będziecie chętni, to w następnym odcinku oczywiście wybuduję sobie może dom między odcinkami, żeby już było, żeby było już jakieś miejsce do mieszkania. Pewnie umrę. Właśnie ciekaw jestem, co się dzieje, jak umrę, bo naprawdę nie mam pojęcia, skąd mam e, zebrać sobie na razie wodę. Albo wiecie co, pójdziemy sobie tutaj. Tam się coś stało. Także powinienem móc tutaj podejść. Dobra, tutaj mamy to. A gdzieś ci kosmici byli? Tylko co ci kosmici zrobili? O, mamy belkę, super. Wow. Coś słyszałem. Tylko co to było? I z której strony mnie to zaatakuje? Dobra, wiecie co? Ja sobie idę do domu. Nie mam pojęcia, po co ci kosmici byli. E, kompletnie nie, nie wiem, o co tu chodzi, ale widzę, że powoli się robi dzień, także ja sobie ogarnę jakiś domek, jeżeli będziecie chętni, zainteresowani serią, dajcie znać. I widzimy się w kolejnym, w kolejnym odcinku. Przynajmniej mam taką nadzieję. Vortex the Gateway. Tak, tak chyba nazywała się gra, z tego co pamiętam. Także dzięki za oglądanie, ludzie, i do zobaczenia już wkrótce. Na razie.